Najlepsze zestawy LEGO do stu złotych na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Lecimy. Dzikie zwierzęta, różowy flaming, numer katalogowy to trzy jeden jeden siedem zero. Na stronie LEGO kosztuje on sto dziewięć złotych, ale na przeróżnych innych sklepach kosztuje on mniej, więc stwierdziłem, że go dam do tej listy. Ale spokojnie, reszta zestawów już będzie poniżej stu złotych nawet na stronie LEGO. Teraz coś dla fanów Marvela, zestaw za sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć z dwoma figurkami, składający się ze stu jeden elementów. Kolejny zestaw tym razem z D C z liczbą stu dwudziestu elementów. Też dwie figurki, w tym Superman w swoim mechu.
Później LEGO Friends w zestawie o nazwie Przygoda z surfującymi psami i skuterami, sto trzynaście elementów, dwie figurki, dwa psy, skuter.
Możemy zauważyć jeszcze taką małą plażę. Teraz zestaw serii, której na tym kanale w sumie nigdy nie poświęcaliśmy czasu, czyli LEGO Duplo. W tym zestawie znajduje się dwadzieścia siedem elementów, balansujące drzewko, tak się nazywa zestaw. Co ciekawe, jest on od półtora roczku. Cena jego to osiemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć na stronie LEGO, ale na spokojnie w Empiku jest nawet za pięćdziesiąt osiem, jak patrzyłem teraz na stronie. Więc jeżeli ktoś chce go kupić, to na spokojnie znajdziecie taniej. Jeżeli komuś by było jeszcze mało LEGO Duplo, no to tu macie zestaw składający się z dwudziestu elementów, tunel i tory kolejowe, tak brzmi nazwa tego zestawu i kosztuje on również osiemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz briquetsy i mamy tutaj Iron Mana, który kosztuje czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć i składa się z stu jeden klocków.
Kolejny briquettes jest z serialu Wednesday. Składa się on z dwustu trzydziestu czterech elementów. Kwiaty polne, tak nazywa się ten polybag, składający się z czterdziestu siedmiu elementów. Są to po prostu kwiaty. Nic więcej tu nie mogę o tym powiedzieć. Kolejny zestaw jest LEGO Animal Crossing. Kojarzę tą grę z reklam, jest to gra na Nintendo. Zestaw nazywa się LEGO Animal Crossing Julian i plażowy obraz, tak się nazywa. Widzimy, że maluje tutaj obraz. Zestaw składa się z czterdziestu trzech elementów, jest on od sześciu lat. Możecie napisać, czy znacie tą grę. Ja ją znam z reklam. Kolejny polybag jest z LEGO Minecraft. Mamy tu dwie figurki i jeszcze taką małą budowlę. czterdzieści elementów. Polybag z LEGO Technic, pięćdziesiąt dwa elementy od siedmiu lat. I jeszcze polybag z LEGO Sonic. Jakiś kurczak steruje tym ptakiem, jak dobrze widzę, więc klikaj film teraz, który ci się najbardziej podoba.